Kupiliśmy sobie żywołapki na myszy, na gryzonie, po to, żeby wesprzeć nasze koty. Nie są złe, nasze koty też dobrze łapią. Nie można narzekać. I skuteczność też jest bardzo dobra, ale stwierdziliśmy, że trzeba je jakoś wesprzeć. I kupiliśmy jedną taką żywołapkę. Niezła! Też łapie myszy. Jest minus jej jest bardzo, mega, mega, czuła, że mysz wchodząca po tej klatce. To odpali ją i się zamknie. No, i po wszystkim, i klapka, zamk żywłapka zamknięta. A myszy w środku nie ma. I zapodaliśmy sobie tą e, żyw żywą łapkę. I, I jak ona działa, to Wam zaraz pokażę. Ja ją zostawiłem sobie w, e, w koziarni. Wczoraj ją tam ustawiłem. <ścoughs> Naliczyliśmy, że ich tam jest sześć. Polecam tą żywołopkę. Daję radę. Pozdrawiam.